Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy sobie do naszego klienta na pranie mega brudnego materaca. Będziemy sobie robili test nowego popularnego środka njord Invader versus EOCX i SORX. Przedzielimy sobie materac na pół, wypierzemy dwie połówki różnymi detergentami i porównamy sobie efekt. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Nie, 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 nie widzieliśmy, nie widzieliśmy. No. Dobra, dzięki. No to wypraliśmy. Moi drodzy, jesteśmy u naszego klienta. <laughs> Niestety pomyliliśmy sobie klatki, dlatego jesteśmy troszeczkę zdyszani. Nawigacja pokazała nam zły numer bloku, ale fizycznie dotarliśmy. No jak widzieliście tutaj na zdjęciach, materac jest już dosyć mocno zmęczony życiem. Będziemy próbowali z niego coś jeszcze uzyskać, uratować. Mamy dedykowane środki właśnie do materacy, także przystąpimy sobie do czyszczenia i pokażemy każdy proces w trakcie trwania filmu. Jeżeli chodzi o materace, powiem tylko dwa słowa. Pamiętajcie, że my akurat nie czyścimy materacy z wypełnieniem kokos gryka, ponieważ jest to wypełnienie, które jest bardzo podatne na przemoczenia i jeżeli ten materac sobie przemoczymy zwykłą ssawką do prania tapicerki, będzie on prześmierdnięty i generalnie już raczej nie do odratowania. Oczywiście takie materace można prać, ale wymagana jest ssawka z wewnętrznym obiegiem, dlatego my wypełnienia takiego jak kokos gryka nie robimy. Jest to bardzo mały odsetek materacy, ale czasem on się zdarza.
Better, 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 real. I got that flow. I got that swag. I got that Your mama what she had.
Moi drodzy, mamy materac wstępnie odkurzony z tych wszelkich różnych zabrudzeń. Niestety posiada on troszeczkę przetarć, więc będziemy musieli tutaj pranie wykonywać bardzo delikatnie, żeby dalej tego materiału nie uszkodzić. Materac przedzielimy sobie na pół i będziemy jedną połówkę nakładać sobie tutaj prespray njord Invader w rozcieńczeniu 1 do 1 jako taki mocniejszy koncentrat, a na drugą połówkę nałożymy sobie preparat SORX, czyli taką aktywną pianę, żeby sobie te wszystkie zabrudzenia, żółte plamy rozpuścić. SORX jest głównie takim odplamiaczem, silnie utleniającym, a na niego możemy sobie jeszcze Pure Force'a EOCX-a nałożyć, który świetnie sprawdza się na usuwanie plam żółtych, z potu, z moczu, więc zrobimy sobie to tak dwuetapowo i sprawdzimy, jaki będzie efekt po aplikacji środków do wstępnego rozpuszczania brudu. Moi drodzy, na połówkę materaca starczy nam spokojnie litr gotowego preparatu, czyli wlewamy sobie pół litra gorącej wody około 60 stopni i będziemy wlewać za pomocą odmierzania z menzurki również pół litra preparatu njord Invader. Moi drodzy, nie znamy źródła ani pochodzenia tych plam, więc zakładamy, że tutaj te czerwone przebarwienia to jest jakaś krew. Zaaplikujemy sobie tutaj odplamiacz Harvard Just Like Magic, który bardzo fajnie działa właśnie na tego rodzaju plamy. Mieliśmy wielokrotnie już krew do usuwania i przy użyciu Harvarda plus presprayu enzymatycznego oczywiście na zimnej wodzie udało nam się tą krew usunąć.
Glow. Better, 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 real. I got that flow. I got that swag. I got that sh that your mama.
Aplikujemy sobie produkt, moi drodzy. Zwilżamy sobie materac równomiernie. Dbamy o to, żeby go też mocno nie przemoczyć, czyli aplikujemy sobie tak, żeby powierzchnia była równomiernie zakryta środkiem, ale żeby w jednym miejscu na przykład nie trzymać, żeby nie zbierała nam się tutaj woda w zbyt dużej ilości, łącznie oczywiście z detergentem. Taki materac około 1,20 m na 2 ja sobie dzielę na powiedzmy 4 połówki, czyli zaraz po aplikacji produktu przystępuję do wcierania metodą agitacji na wkrętarkę. Pad, bardzo fajne rozwiązanie, dobrze nam wciera produkt, jednocześnie nie zaciągając włosia i tkaniny z pokrowca.
I got that flow. I got that swag. I got that sh that your mama wish she had.
I take it slow, but somehow you still last. So if you want that glow, you better, better, better relax. Blow, blow, blow.
No i słuchajcie, połówkę mamy tutaj zrobioną Njordem Invaderem. Drugą połówkę zrobimy sobie takim naszym ala patentem, który Wam zaraz pokażę. Czyli mamy czajnik, wlewamy sobie tutaj wrzątek. Temperatura bliska 100 stopni, przed chwilą się zagotowało. Na oko będzie to około pół litra i wsypujemy sobie półtorej miarki Sorxa. Utworzy nam się bardzo taka fajna, aktywna piana, którą będziemy sobie aplikowali na cały materac i na wszelkiego rodzaju tutaj przebarwienia. I zobaczcie, jak on się wspaniale gotuje. Tutaj w środku już nam się ta piana zaczęła tworzyć, a w momencie, kiedy ja sobie zaczynam mieszać, tworzy nam się ona jeszcze coraz bardziej większa. Możemy jeszcze troszeczkę sobie dolać. Naczynie, pamiętajcie, musi być dosyć wysokie, ponieważ może nam ta piana wybić. Kiedyś użyłem zbyt niskiego naczynia, mieliśmy taką małą metalową miskę i ta piana cała nam wyleciała. No i moi drodzy, piana, która nam się tutaj wytworzyła, aplikujemy sobie ją na wszelkiego rodzaju plamy oraz przebarwienia.
Blow.
Moi drodzy, i teraz na tą połówkę, gdzie mamy Sorxa, czyli odplamiacz, nałożymy sobie jeszcze silny środek enzymatyczny do usuwania żółtych przebarwień i taki, który również neutralizuje mocz, który też tutaj w materacu się znajduje, ponieważ w trakcie aplikacji innych produktów było to po prostu czuć. Także kładziemy sobie EOCX-a, mamy wodę w okolicach 60-70 stopni i też zrobimy sobie proporcję 1 do 1, tak jak w przypadku Invadera, czyli mamy wlane tam około pół litra gorącej wody i wlewamy sobie pół litra preparatu. Przy lżejszych, mniejszych zabrudzeniach można spokojnie stosować rozcieńczenie 1 do 4, a w przypadku takich ekstremalnych jak mamy tutaj, robimy sobie mocniejsze stężenie, żeby też zdezynfekować porządnie ten materac.
Blow.
Słuchajcie, płukankę do ekstraktora zrobiliśmy sobie tutaj Maxify Emulsify Rinse pH 8,5. Można byłoby te wszystkie środki, które są nałożone, zneutralizować płukanką kwaśną, ale materac oprócz tych wszystkich przebarwień jest też mocno brudny, a nam zależy na dobrym wypraniu go, dlatego stosujemy płukankę lekko zasadową.
If you want that glow, you better, better, better Real. I got that flow. I got
Słuchajcie, cała chemia po aplikacji musi mieć czas działania, co jest bardzo istotnym elementem w przypadku prania tak bardzo mocno brudnych materacy. Minimum 15-20 minut, nawet do pół godziny można to zostawić. My sobie zaczniemy prać tą pierwszą połówkę. Minęło już około pół godziny od aplikacji. Dołożyłem podgrzewacz wody, żeby dodatkowo wzmocnić temperaturę prania. No i przechodzimy, pokażemy Wam, jak wygląda cały proces. Chciałem sobie założyć.
Blow. Relax. Blow. I got that flow. I got that swag. I got that shit that your mama wish she had. I take it slow, but somehow you so ass. So if you want,
Słuchajcie, materac zaczyna wyglądać naprawdę znakomicie, ale damy sobie jeszcze tutaj prespray Triple Whammy trójskładnikowy. Mamy 1 litr gorącej wody i damy sobie jeszcze miarkę presprayu enzymatycznego Pure Force. Także połączymy sobie te dwa prespraye po to, żeby jeszcze te zabrudzenia białkowe, spożywcze oraz wszelkiego rodzaju inne dodatkowo potraktować standardową procedurą prania, standardowym presprayem, żeby to jeszcze raz wypłukać i wyciągnąć jak najwięcej zabrudzeń z tego materaca.
Blow. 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 I got that flow. I got that swag. I got that shit that your mama wish she had. I take it slow, but somehow you still last. So if you want that glow, better, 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 real.
I got that flow. I got that swag. I got that shit that your mama wish she had. I take it slow, but somehow you so ass. So if you want that glow, better, better, better relax.
Blow. Blow. Blow.
Jeżeli chodzi o ceny prania tego rodzaju materacy, tej wielkości, no biorąc pod uwagę ilość zużytej chemii, która była aplikowana tutaj niemalże w koncentracie, więc no, koszt jakby prania, jeżeli chodzi o zużycie chemii, jest bardzo duży. Oscyluje on w granicach między 50 a 100 zł, więc materac tej wielkości z tym stopniem zabrudzenia, no trzeba by było za niego policzyć w okolicach 300-350 zł. Moi drodzy, materac mamy już wyprany. Krótkie podsumowanie. Jedna połóweczka, która była robiona Invaderem, no wyszła generalnie praktycznie tak samo jak druga, która była robiona Sorxem i EOCX-em.
Wszystko nam oczywiście nie zeszło, no z informacji od klientki wiemy, że łóżko ma kilkanaście lat, materac jest w ogóle tutaj zespolony z łóżkiem, więc on nie jest w ogóle dwustronny. Tutaj starsza osoba śpi na nim bardzo, bardzo długo, on nigdy nie był prany, więc mieliście okazję zobaczyć, jak te środki popularnych producentów, które są bardzo popularne, działają w praktyce na takie mocne bardzo zabrudzenia. Próbowaliśmy oczywiście usunąć krew, na przykład tutaj z przodu, jak widzieliście, ta krew, która nie była bardzo stara, ona sobie bez problemu zeszła, natomiast z tyłu starsze plamy i ślady, które były, no, wyblakłe delikatnie, ale jeszcze mimo wszystko zostały. Niemniej jednak no, pacjent był dosyć trudny, ponieważ posiadał tutaj przetarcia, które widzicie, więc nie byliśmy w stanie tych miejsc bardzo mocno szorować, ani też długo męczyć, biorąc je ekstrakcyjnie, żeby te szwy z materiału dalej nie popuściły. Natomiast jest on oczywiście zdezynfekowany, wyciągnęliśmy z niego bardzo dużo brudnej wody, którą widzieliście też na naszym ujęciu. No i jeszcze posłuży sobie na pewno jakiś okres czasu przed ewentualną wymianą tego łóżka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się bardzo podobał. No i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych produkcji. Pozdrawiam, cześć!